Dzień dobry, witam z powrotem e, i już od razu jak jesteśmy na samym początku tej pięknej gry, co się nazywa Rain World, to od razu sobie przejdę, żeby sobie zabrać światełko, ponieważ e, zauważyłem, że sobie zapomniałem światełka zabrać od Księżycowej. Wiem, co teraz mówicie, ha, potwór jestem, straszne, ale mnie to nie obchodzi. Mnie nie obchodzi, co mnie ktokolwiek myśli, ponieważ nie wiem co. A dzisiaj ogólnie mamy plan przejść sobie do e, Shaded Citadel i do, do Kamyka, ponieważ no ostatnio byliśmy u Księżycowej, rozmawialiśmy z nią, e, powiedziała nam tam jakieś ciekawe, różne ciekawostki, a więc dzisiaj mam nadzieję się dostać do Kamyka, może on nam coś powie, może da nam jakieś światełko, czy coś tam nam da, nie wiem co nam może dać. Hejka, oh hello, have you come back to see me again? Nie, przyszedłem, żeby ci zabrać światełko. I co teraz? Dobra. Nie umarła. Dobrze. Dobrze, już, już sobie od ciebie idę. Już idę, nie mam nic ciekawego ci do przekazania. E, mogę już stąd uciec. Ogólnie to zapomniałem kompletnie, jak się idzie do Shaded Citadel, więc sobie musiałem przypomnieć, oglądając jeden z moich poprzednich filmów. E, obejrzałem sobie ten kawałek mojego odcinka Survivora, żeby sobie przypomnieć, jak się szło od Księżycowej do Cytadeli i mam nadzieję, że, że tam dotrę bez większych problemów. No widzę, że już się zaczyna tutaj robić zimno, ale nas to mało obchodzi. E, my przeżyje. Absolutne kino. Ja bym chyba wolał jednak sobie zasejwować, jak już mam to światełko. Znaczy nie mam tego światełka, więc muszę się znowu po nie wrócić. Tak, tylko że tu pewnie jedzonka nie znajdę nigdzie, no ale trudno. Trudno się mówi. No, ogólnie mam jakiś prymitywny plan. Nie jest on jakiś fantastyczny, ani jakkolwiek sprytny, ale jest jakiś plan. Spróbuję go wykonać jakkolwiek. Mam tylko nie, nadzieję, że nie będzie tutaj znowu tego... No tak, nie będzie faktycznie. Wiecie co, chyba zignoruję sobie i nie pójdę po światełko. Tak mi się wydaje. Zawsze mam przecież jedno światełko przy sobie cały czas. E, tak mi się wydaje, więc chyba zignoruję ten plan. Po prostu od samego początku się pokieruję właśnie do Cytadeli. Możliwe, że ten plan może się udać. Tak, ważne jest tylko to, żeby nie przypłynął tutaj ten wielgachny stwór. To jest jedyna rzecz, którą obecnie potrzebuję. O, dobrze. Nie przypłynął tutaj, a ja mam kapkę jedzonka. Amciu, amciu. Zastanawiam się, czy tutaj był shelter ostatnio do schowania się. Jeżeli jest, to ja sobie tutaj chętnie e, się schronię. Jeżeli nie ma tutaj sheltera, to... Jest, był tu shelter, pamiętam.
Był tu shelter, ja się tutaj schowam, żeby mieć na pewno wystarczającą ilość czasu, żeby się dostać na miejsce i dopiero wtedy się tam przejdziemy. Przy okazji sobie tutaj zresetowaliśmy jedzenie, się tutaj wygenerowało nowe. Tak, i z tego co pamiętam, musimy się kierować tutaj w lewą stronę, jeszcze na lewo od tego przejścia właśnie. I tutaj powinny być dwa zejścia na dół. Tak, i my potrzebujemy to zejście w prawo, jeśli dobrze sobie przypomniałem oczywiście to przejście. Oczywiście, że sobie dobrze przypomniałem. Ja bym sobie miał źle przypomnieć coś, to by było komiczne. No tutaj też jest jedzenie, dobrze. Dobrze, warto wiedzieć, że tutaj też jest jedzenie, ale my tutaj nie po jedzenie, tylko my po do kamyka. I teraz nie pamiętam, czy to było tutaj w, do góry, czy w lewo. Oj, ojć. No teraz to faktycznie nie wiem gdzie, no bo tu faktycznie nas nigdy nie było. No prawdopodobnie nigdy nas nie mogło tu być, ale gdzieś sobie pójdziemy. No na laurach spoczywać nie możemy, ale to gdzieś właśnie tak w prawo trzeba było iść i tam było takie duże wejście w górę i coś, ale ja tego tutaj jakoś nie widzę. Tu tak wszystko ciemnieć zaczyna. To przypomina wnętrzności superstruktury, której tu nie powinno być. To, no tak, no przecież my tu byliśmy kiedyś. To przecież jest wnętrze, tylko czemu tutaj jest wnętrze struktury, jak tu powinna być cytadela? Tam był straszny gościu, idź sobie naprzód. On cię zje. Co ty na to? A my sobie przejdziemy spokojnie. O, no nie podoba mi się to, w ogóle mi się to nie podoba. No bo to jest ten taki stworek, no. I trochę nie chcę, żeby on mnie tam jakoś capnął. Poszukam jakiegoś innego przejścia. Może coś tutaj znajdę. O! Miałem znaleźć przejścia, znalazłem shelter. A tu w prawo co jest? Nie wiem, nie widzę za bardzo. Też tutaj ciemno jest. Pójdę sobie do tego sheltera, no. Gdzie jest ten shelter tylko? Powiesz mi? Tam jest jakiś... Że tu trzeba tak przejść, tu, do góry. Tutaj tak. I jesteśmy w shelterze, dobra. Tylko zalany jest. Zalany jest, ale jakoś zadziałał przynajmniej. Tyle dobrze, że zadziałał. Mam tylko nadzieję, że, że sobie tamten stwór poszedł. Tamten pajączek, którego nienawidzimy wszyscy równomiernie. No na razie go nie ma, co jest dobrym znakiem. No nie widzę go, nie widzę go. To faktycznie jest dobry znak. I jest tu brama. I nie mogę przejść przez bramę, bo tu te są. Dobra, se przechodzimy. Silent Construct. Coś mi się zdaje, że nic dobrego z strukturą kamyczka się nie stało. Absolutnie nic dobrego się tutaj nie stało. Pójdę sobie do sheltera od razu zapisać, żebyśmy byli w środku już. No teraz, teraz moje wątpliwości co do tego, kiedy się to dzieje, są chyba rozwiane. No zapowiada się, że, że no to jednak jest po, po riwulecie i coś strasznego się stało tej strukturze.
Z teorii, co się mogło stać w strukturze? Teoria numer jeden. Została... No co się mogło stać w tej strukturze? No jeżeli jest tak nisko, tam gdzie powinna być katedra, no to chyba nie ma innej opcji, jak po prostu to, że się też zawaliła, tak jak struktura księżycowej. Mam tylko nadzieję, że yy, nie będzie tego. Nie będzie tutaj miliarda tych pająków, chciałem powiedzieć. Był tutaj lizard, ale z lizardem sobie mogę poradzić. Gorzej byłoby z pająkami. I nie wiem do końca gdzie iść, bo nie wiem, w górę, do kamyka. Ojeju, tu jest na zewnątrz wyjście. O Jezus Maria! Hate to admit, ale się, ale się przestraszyłem dość mocno. Dość mocno się przestraszyłem. To chyba oznacza, że nie chcę, żebyśmy tam szli, przynajmniej tam do góry, bo tam na dole też było jakieś przejście, ale tam było też przejście w lewo. I tam było też wyjście na zewnątrz, ale od prawej strony wyjście na zewnątrz. Bo zawsze się do kamyczka szło albo od dołu, albo od lewej strony. Ale nie wiem. Wyjście na zewnątrz było od lewej strony zawsze, ale tutaj było od prawej strony wyjście i no nie do końca wiem, jak mam się z tym czuć. Tu jest jedzenie. Ja bym sobie z niego skorzystał. A tam się czai nasz znajomy. No chyba nie za bardzo chce za, za nami pójść tutaj. A tam kolejny jest. Kurczaczki. Ja bym chciał tam najpierw sobie iść w prawo, sobie popatrzeć, co tam jest. Może tam będzie jakieś coś. Może jeszcze kamyczka tam nie będzie, ale może będzie coś innego, nie wiem. Jakieś przejście do nowej lokacji. Mm. No to wygląda trochę jak dach, dach kamyka, tak szczerze. Albo coś innego? Nie wiem, jakby to mogło wyglądać, ale w każdym razie jest dość zimno na dworze. No to wygląda jak precipice. To wygląda jak precipice. Czyli tutaj może jednak będzie ten kamyk, a nie na lewo. Nie wiem. No to wygląda, jakby tutaj echo było, ale nie jestem pewny. Fajnie byłoby sheltera znaleźć, zanim do echo dojdziemy może, bo nie wiem, czy nie zamarznę na śmierć przypadkiem, zanim dotrę do niego. A sprawdźmy tutaj, bo to pomieszczenie, kojarzę to pomieszczenie. Jakby tutaj mogło być... Jest tu shelter, dobra, dziękuję. Możemy się przespać, dobrze. Czyli jak dobrze rozumiem, w tej lokacji są dwa echa chyba, ponieważ jeżeli mam dobrze rozumieć, to jest struktura kamyka, a na, a na strukturze kamyka właśnie był, było już jedno echo, a to jest chyba inne miejsce? To chyba nie jest miejsce, w, w którym było właśnie echo. No znam tą lokację, tylko już nie pamiętam, gdzie to było, no byliśmy tutaj kiedyś. Oczywiście, że tu byliśmy. Nie wiem, nie wiem już, nie pamiętam już, na jakich kampaniach tutaj byliśmy, ale kojarzę to miejsce. Tutaj jest jedzenie, ale my już mamy jedzenie. My chcemy znaleźć to drugie echo, które, które się gdzieś tutaj kryje.
Ale to fantastycznie wygląda, szczerze. Ja po prostu uwielbiam to, jak to, jak to wygląda. I to chyba to jest to miejsce. Tutaj na prawo jest, byłoby precipice, ale our presence has been revealed to you now, young one. The attunement has become much nearer, like a ripple distorted upon a moonlit reflection, a repetitious, seemingly endless strife, an unimaginable curse. Swim with the tide or against it. I dwa nowe znaczki odblokowaliśmy. Jeżeli dobrze rozumiem The Pilgrim, to chyba jeszcze trzy echa nam zostały do zdobycia? Nie wiem. Z tego co rozumiem, to chyba już zabraliśmy wszystkie echa, które były już w tej lokacji, bo nie pojawiło się to takie fla-, ten taki flaszyk na samym początku. Czyli to było to echo, które było zna-, zawsze u kamyka, tylko że się gdzieś indziej pojawiło? Nie wiem. Albo to było inne echo i tam to po prostu zniknęło? Albo teraz wygaduję głupoty i po prostu tamto echo dalej tam jest, tylko że, tylko że ja głupoty wygaduję? Jest taka szansa, jest taka szansa. Yy, no cóż, więc się będziemy musieli wrócić. No przynajmniej tutaj nie ma tego, tego lewiatana, tak się on chyba nazywał. I takich, i tych ptaszków, i tych meduz tutaj nie ma. Przynajmniej tyle. No, powiedziałem, że tu ptaszków nie ma. Przepraszam, już, już chwaliłem tą lokację, już chwaliłem tą lokację, przepraszam, już odwołuję te słowa. No, oczywiście, już chwaliłem tą lokację, ale no, nie powinno się chwalić dnia przed zachodem słońca, ja właśnie go pochwaliłem i mi gra przypomniała, że właśnie nie powinno się tego robić. I tam byli scavengerowie i mi się to nie podoba i ja uciekam stąd od razu. No, ptaszki, ptaszki fajnie, ja też was uwielbiam, tylko musimy się śpieszyć, żeby nie dorwały nas znowu. Nie dorwały nas znowu, ale jest tutaj... Pająk się chyba na nas kryje od razu przy wyjściu. Przynajmniej na to mi to wygląda. No jak to nie jest pająk, to nie wiem co to jest. No nie był to pająk. Mam nadzieję, że tu będzie jakiś shelter obok. Tu jest jakieś przejście. I nic z tego zachęcająco nie wygląda. Eee. Okej. O, shelter. E, shelter, shelter, dobra. Nie ma szans, że będę się z tym sprzeczał. Wrócę się tutaj, bo tu jedzonko było, które zignorowałem wcześniej, ponieważ no byłem pełny. Byłem już najedzony. Co tutaj jest w lewo? No teraz zignorowałem tamto przejście na dół, które było, ale no już trudno, to jest jedzenie dużo, sporo. Wolę zignorować jakieś przejście na dół, jak widzę jedzenie. Tutaj też jest jedzenie, ale już jestem najedzony. Arena Character Unlocked Saint. Dobrze, czyli tutaj nie przejdziemy sobie chyba nijak. To chyba tylko do góry się da. A my właśnie chyba do góry chcemy iść. Chcemy iść do góry, ale tutaj jest scavenger. Bo kamyk jest właśnie...
U góry. Um, boję się tych scavengerów. Tutaj też jest shelter. Wiecie co, ja znowu nie ryzykuję. Jak gra mi sugeruje, że mam iść do sheltera, to od razu do niego idę. Nie wydaje mi się, żebym przeżył tą konfrontację, jakbym teraz się stąd ruszył. Mogę iść w dół. A ja chcę iść w górę. W górę jest shelter, ale chcę iść w prawo. Dobra, wiesz co? Ja idę w dół. Może stamtąd jakoś pójdziemy do góry. Faktycznie, stąd można jakoś się do góry przedostać. To wszystko jest takie złotawe, wszystko tak mieni się troszkę. I to jest jedzenie. Tylko że to jest przejście w dół, a ja nie za bardzo chcę przechodzić w dół. No ale, no ale jak trzeba, to trzeba. Z drugiej strony była niebieski lizard, więc no mogę wybierać, mogę się wrócić do niebieskiego lizarda albo, albo iść tędy. Ale tutaj jest przejście do góry jakoś. Sobie weszliśmy. No nie wygląda to najzdrowiej ta lokacja. Faktycznie kamyczek musiał cierpieć dość mocno. Jest tu shelter, dobra. Yy, się tu schował, tu z boku. Jak już mówiłem, widzę shelter, od razu do niego idę. Jak gra mi sugeruje, żebym zasejwował, ja się nie sprzeczam, ja się naprawdę nie będę sprzeczać. Mam tylko nadzieję, że nie będzie tutaj zgrai scavengerów, bo wcześniej jak tutaj coś tam podpatrzałem, to widziałem czerwone światełka, które się tu gdzieś kręciły. Tutaj jest wyłączone z użytku przejście, ale może zadziała? Nie, nie zadziała. Ale tutaj jest jakieś przejście, takie dość trudne do przejścia, ale jakoś się udało. Chyba w, dobrze, w dobrym kierunku idziemy, bo do góry, a kamyk jest na samym szczycie. Znaczy przynajmniej na samym szczycie było wejście, jak jeszcze wszystko było dobrze z tą strukturą. Nie wiem, jak to teraz jest. Zakładam, że pewnie też dalej jest wejście na, na szczycie. Albo z dołu, ale ja wolę przejść tam, gdzie już znam przejście. To jest naprawdę crazy widok. A co jest u góry? Bo widzę, że to jest przejście w dół, ale nie, tam do góry nic nie ma chyba. A co jest tutaj u góry? Bo nie wiem, czy to na dole jest to tylko... Czy to nie jest bait, tylko to był bait, tak mi się wydaje. No chyba, że... Nie, da się tu, da się tu przejść, da się tu przejść. To na dole to był bait, to na dole to był bait. Uwaga wszyscy, to był bait. Ej, czy to jest... To jest chyba, to jest, to jest to wejście, gdzie my zawsze wchodziliśmy. I tu było echo. Safari Region Unlocked. No tu było to echo. A więc tu w prawo będzie kamyczek. Kurczaczki, ja znam to miejsce, ja znam to miejsce. Ale mi aż ciarki przeszły, jak je zobaczyłem. Bo to jest pierwsze miejsce, które rozpoznaję od dawna, ale tak rozpoznaję, że, że ledwo rozpoznałem. Mam tylko nadzieję, że tutaj nie będzie tego scavengerów. No bo jak będą, no to będzie no dość spory problem. No ale To tak nie wyglądało. To tak nie wyglądało, to przejście tak nie wyglądało. I tu było miasto z tyłu. Co się stało z tym miastem? No dość mocno się tu pozmieniało. I niekoniecznie na lepsze. Na ni nic na lepsze się... No przynajmniej nie ma tutaj scavengerów. Five Pebbles, no. Przynajmniej mamy jedzenie. Mam nadzieję, że będzie jego shelter funkcjonował, który tutaj zawsze był. Halo? No jest tu shelter, ale ja tu kamyka nie widzę. No Five Pebbles, no. Wiem, że się dość dużo powtarzam, ale no, no nie wygląda to najlepiej to wszystko. Przynajmniej nie ma tych niebieskich stworów, e, tego rota, zgnilizny, czy cokolwiek co tam było. Przynajmniej tego tutaj nie ma. Wszystko tutaj jest martwe, tak się wydaje. Tak to wygląda. Tutaj jest dużo pereł. Kamyk! Powiesz mi coś? Little green thing. Hello. Nothing here, nothing left. Nawet perła mu przestaje działać. Smutny to jest widok, no. Nie wiem, co mam powiedzieć. Siedzi i słucha sobie piosenki, no. Nie będę mu brał te piosenki, no. No smutny widok, no. Nie wiem, czy jest tutaj coś jeszcze od kamyczka, żeby usłyszeć. To chyba wszystko, co nam kamyk mógł przekazać. No ma rację, no nic, nic za bardzo stąd, stąd nie pozostało. No przykro mi się go zrobiło. Bardzo przykro. Mam nadzieję, że jego dni ostatnie będą właśnie spokojne. To byłyby w sumie złe okoliczności, jakby tak odszedł z tego świata, tak jak go zaobserwowaliśmy. To nie byłyby dobre okoliczności, tak mi się wydaje w sumie. O! No tu jest ukryte przejście, ciekawe. Ale my tam nie chcemy iść. Ja chcę sobie znaleźć shelter. Ja chcę sobie znaleźć shelter od razu. E, nie, ja idę na dół. Ja idę na dół? Zmieniłem zdanie, przepraszam bardzo. Kurczaczki, ja to jednak zdania nie potrafię mieć własnego. Muszę shelter znaleźć, żeby wyjść z tej lokacji jakoś. Nie wiem, czy będziemy chcieli wychodzić tym samym wyjściem, co tu weszliśmy. Zastanawiam się teraz, czy e, chyba pójdę sobie w tą stronę. Tak, tak się zastanawiam, że pójdę sobie w lewo jednak. Nie będę szedł tutaj na dół do sheltera, e, tam co był, tylko sobie właśnie tutaj przejdę jakoś, bo tutaj też gdzieś był shelter. Tylko że to jest znowu wielgachny ten. Da nam przejść, da nam przejść, dobra. Uff, idziemy sobie tutaj na dół, do spokoju, do wolności. Tu na dół, do shelterka. Przejdziemy sobie jeszcze troszkę. Musimy znaleźć jakieś wyjście z tej lokacji. Nie wiem, czy... no pewnie będzie jakieś inne oprócz tego, którym tutaj weszliśmy. Na pewno będzie jakieś inne.
I mam nadzieję znaleźć. Ja tylko nie wiem, gdzie, gdzie są jakiekolwiek wyjścia. No tu na pewno d- będzie, by, dałoby się jakoś przejść na drugą stronę, no. Ale nie wiem jak, nie wiem jak. Bo tu do góry było już do kamyka droga, więc może sobie przejdziemy właśnie tam na lewą stronę. Yy, właśnie tutaj, co omijali, omi, omijaliśmy to przejście. Może tutaj coś będzie. No tu jest scavenger, który chroni swojego mienia. A tu jest pająk, który... Tu jest dwóch pająków. Jezus Maria, co to było? Mam nadzieję, że oni się tam wybiją. Albo coś sobie zrobią, bo ich tutaj jest naprawdę setki ich tutaj jest. Jest, jest czerwony ten. Fantastycznie. Nie wiem, czy słychać entuzjazm u mnie, ale właśnie jestem bardzo entuzjastyczny, jak patrzę na tą całą sytuację. No na razie nie wygląda na to, żeby ktokolwiek wyszedł z tego starcia szczęśliwie. No ja się boję tego czerwonego i zapewne są ku temu silne podstawy. Dobra, wiecie co? To chyba mój moment. Tylko jak tutaj przejść przez to? Kurczaczki. Chyba nie przemyślałem tego. No chyba tego nie przemyślałem. No chyba, że tutaj do góry, ale chciałem powiedzieć, że ale wątpię w to, ale faktycznie to może być jedyne, jedyne wyjście z tej sytuacji. Pójdę już tu na dół, jak tu już jestem. Hejka. Albo nie pójdę na dół, albo pójdę na dół, bo tam jeszcze jest... Tu jest jeszcze przejście na dół. Tia. I nic nie widzę, ale jest tu shelter. Jest tu shelter, to chociaż tyle. Mamy jedzenie? Mamy jedzenie, dobra. Tylko że zaś nie widzę, jak się do niego dostać, no. Zaraz nas tutaj coś zabije. Dobra, jestem. Jestem w shelterze. No dość sporo się dzieje, muszę przyznać. Dość sporo się tu dzieje. Tam widzę czerwonego, czerwonego stwora. A to nigdy, nigdy to dobrze nie świadczy o czymkolwiek. Jest tutaj dość duża infestacja tymi stworami. Jak ja ich po prostu nienawidzę. To są dosłownie najgorsze stworzenia w całej grze. No bo co zrobisz? No nic nie zrobisz. Jak masz włócznie, to cię jeszcze tak nie, nie zaczepiają, ale problem się zaczyna, jak nie masz włóczni. No a Saint polega na tym, żeby właśnie bez włóczni przechodzić. O! Dobra, przeżyłem. No i tam u góry też są. One są tu wszędzie. Ech. Dobra, idę tu na dół. Ech. Chciałem powiedzieć, że dobrze ta droga wygląda, ale no co ja mam powiedzieć, jak, jak to w ogóle dobrze nie wygląda już. Znaczy już dobrze wygląda, ale tam był ten taki czerwony, e, czerwony potworek. O dobra, dobra. E, to jest cytadela. I ja nawet wiem, jaki to jest część cytadeli. Przecież ja tu byłem. Setki razy ja tu byłem. Frosted Cathedral.
Jezu, przecież ja znam to miejsce. Tylko fajnie byłoby, jakby jednak nie było tutaj tego gościa. Gościa, który udaje, że nas zna. Fajnie tylko, że jest tutaj aż tyle stworów. Bardzo to doceniam. Czy mi się wydaje, czy tamte pająki padły martwe, jak dostały po oczach tych, tym światełkiem? Bo mi się tak właśnie wydaje. I jest to bardzo, bardzo dobry znak. Przynajmniej dla nas. I tu będzie shelter, tak? Powiedz mi, że tutaj u góry będzie shelter, proszę. Mam wystarczająco jedzenia, naprawdę. Jest tu shelter, dobra, dobra, dziękuję, dziękuję. Tyle, tyle, tyle jestem w stanie powiedzieć. No ale patrzcie, naprawdę pokonaliśmy te trzy, zabiliśmy te trzy pajączki, które tam się plątały tym światełkiem. Ciekawe, ciekawe. Mam tylko szczerą nadzieję, że uda nam się faktycznie opuścić tą lokację jeszcze w tym odcinku, ponieważ nie chcę, naprawdę nie chcę być dłużej w tym, w tej lokacji, tak, tak się wypowiem. Tak, i tutaj chyba powinien być... Nie pamiętam, szczerze nie pamiętam, jaka tutaj lokacja powinna być. To chyba nie jest Chimney Canopy, ponieważ tutaj dopiero się idzie do Chimney Canopy. Mm, tia. Tak, czyli tutaj będzie Industrial Complex. A my byliśmy już w industrialnym kompleksie i my byliśmy też w... Nie, nie byliśmy w Konopi. Tylko tak, pytanie, czy my chcemy iść do sheltera, bo na drugiej stronie też powinien być shelter. Jeżeli dobrze pamiętam. Yy, no tak, no na drugiej stronie przecież jest shelter. Przecież na drugiej stronie jest shelter i on jest tutaj. Tutaj jest, tutaj jest shelter. Oczywiście, że tutaj jest shelter. Czekał na mnie. I to chyba byłoby na tyle w tym odcinku. Naprawdę mocne, mocne rzeczy dzisiaj zobaczyliśmy. Szczególnie ten kamyczek. No, to był dość smutny widok. Nawet nie wiem, co wam teraz powiedzieć. No, a tak poza tym to nie wiem. Formułka końcowa, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i komentarz oraz dziękuję za ten, za fanart piękny od Deżoxa. Teraz się wam wyświetla, był użyty już w tym filmie. Jeśli nie zapomniałem go użyć, a jestem przekonany, że, że nie zapomniałem. No i dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Jak chcecie mi wysyłać fanarty, to, to nie wysyłajcie, proszę. I życzę wam miłego dzionka. Widzimy się w kolejnym filmie. Postaram się go nagrać, bo Silksong wychodzi za dwa dni, jak to oglądacie prawdopodobnie. Za dwa dni wychodzi Silksong. No, postaram się nagram, nagrać wam odcinek z Rain World i się oderwać troszeczkę od Silksonga, ale postaram się, postaram się. I to tyle. Widzimy się w następnym odcinku, następnym razem i e, hejo, papatki.